Siema, siema, witam w nowym odcineczku z CSGO Skinsa na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w plusik, wpiszcie kodzik grabidal18, to i wam 10% do wpłaty oraz 2,10 na sam start. Oczywiście macie link w opisie. No i macie wiele metod płatności, więc zachęcam, bo sobie warto skorzystać z mojego kodziku, bo daje 10%, 2,10 na start i jeszcze z darmowych rzeczy macie konkursik co 6 godzin oraz 124 godziny. 124 godziny również macie daily case'a, no ja go otwierałem wczoraj, niestety nagrywam ten odcinek trochę wcześniej niż wczorajszy, więc nie mogę go otworzyć, ale co 24 godziny można, także naprawdę spoko. I na samym dole jeszcze macie zabicie na social media darmowe skrzyneczki, więc bardzo fajnie. No i dzisiaj sobie chyba pogrindujemy trochę punkcików eventowych, więc sobie lecimy od razu z bitewką eventową. Wjeżdżamy sobie na grubo, zaczynamy sobie od skrzyneczki tej. Myślę, że 5 razy. Do tego sobie dodajmy 5 tych. I do tego sobie dodajmy, gdzie jest tamta? To jest tutaj. Do tego dodajmy sobie 4 takie. I do tego dodajmy sobie na koniec, na to nam styknie. Idealnie. Dobra, także wchodzimy Alin. Myślę, że na 3 osoby klasycznie, na 2 to za mało, na 4 za dużo. No i mam nadzieję, że wygramy, bo jeśli nie, to będzie troszkę lipa. No i tyle. No i łapeczka w górę z dzwoneczkiem. Mam nadzieję tutaj na fajne skinki i że trochę punktów eventowych wpadnie, bo we wczorajszym odcinku no dosyć sporo punktów przegraliśmy, żeby nam wystarczyło na bitwę. Pierwsza skrzynka, zaczynamy źle. Chociaż ta skrzynka 4 dychy kosztuje, więc nikomu tak wybitnie nie poleciało. Okej, teraz każdemu fajnie poleciało, także przyjemnie. Zobaczmy. O, kolejna emeczka, bardzo fajnie. Wychodzimy na prowadzenie. No póki co ta skrzynka mi się podoba. Tutaj już lipa. Ale dla każdego, więc nie jest źle. I ostatnia taka skrzyneczka. No i mi dało lipę. No ale dobra, im też nie dało wybitnie, więc prowadzimy. Przechodzimy do droższych skrzyneczek i zaczynamy od AWP za 420 zł. Michał też dostał, więc jest mniej więcej równo z nami. Ten Galil, stówka, okej. Aha, i samo dostał za 5 stów akwamarynę, dogonił nas. Ten Galil nie wiem ile kosztuje, 15 zł. A tu Hyperbestia za 500 zł. Oj, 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 problemy się robią. No, tutaj problemy się robią, jesteśmy ostatni. Ostatnia taka skrzynka. No i Michał jest na takim prowadzeniu, że mega lipa. 4 skrzynki te, zobaczmy tutaj. Masterpiece, ok. Za 800. Doganiamy, 100 zł straty, proszę. 3 skrzynki takie zostały. No tu lipa. Ten Masterpiece nas podratował. Dwie skrzyneczki takie. Aha, kosa dla Isamu. No i Isamu jest na takim prowadzeniu, że raczej GG. Ostatnia taka skrzynka. A, jeszcze Masterpiece'a dostał. No i tutaj by musiała nam jakaś wybitna kosa albo rękawiczki polecieć. A nie lecą. Nie lecą, niestety. Szczemka za 300 zł poleciała. No niestety i samo sobie zgarnął 8 koła.
A w ogóle punkty eventowe nam poleciały, czy nie? Chyba nam poleciały, bo chyba miałem 30 koła, jak się nie mylę, ale nie jestem pewny. Dobra, na stronie macie oczywiście evencik, tak jak już mówiłem. Na Królu Wzgórza wpłacając punkciki eventowe za dane miejsce, które zajmiecie na koniec eventu, otrzymujecie skinka, więc bardzo spoko. Tutaj macie punkciki, żeby możecie sobie ustrzelić skinka po prostu, o tak powiem. Sobie ustrzelmy kilka razy. O, za 6 zł, hej, to spoko. No i tutaj w handlarzu bronią możecie sobie wymienić 10 koła punkcików, tak jak ja, i dostać 20 zł. Przyjemnie, mamy 7 dyszek, więc mamy na jeszcze jakąś skrzyneczkę. Za 7 dyszek możemy sobie otworzyć tą skrzyneczkę na przykład. Niech będzie. Może jeszcze na odkute nam da tutaj coś. Jak nie da, no to niestety lipa. Dobra, dodajmy sobie Michaela. Cyk. Lecimy. I może czy tutaj coś odda fajnego? Może jakby dało na odkute, to by było przyjemnie, ale daje CZ jakąś za 46 zł. No niestety widzowie, no niestety. Pamiętajcie w ogóle, że na stronie macie exchangera. No nie mam teraz skinków, ale czekajcie, otworzę przykładowo skrzyneczkę za 4 zł. Na sprincie. Oj, nie to. To. Cyk. I mamy takiego skinka. Wiadomo, no skinek jak skinek, no ale no dobra. Nie chcecie sobie wypłacić takiej MP5, bo chcecie mieć taki rewolwer, bo gracie z rewolwerem zamiast Digla. No i otrzymujecie jeszcze tutaj cashback, bo wasz skin jest więcej warty niż ten, na który wymieniacie, więc całkiem spoko. No i co, łapeczka w górę z dzwonkiem i ja wam dziękuję za ten odcineczek. Wpadajcie na CSGO Skinsa, kod Grabidal18, 10% do wpłaty, 2,10 na sam start, to jest bardzo ważne. Mam nadzieję, że coś fajnego wam wpadnie z tego. Możecie napisać w komentarzu, jeśli skorzystacie z kodu. No i wpadajcie też na Discorda, również link w opisie, także zachęcam serdecznie, zawsze wszystko najważniejsze w opisie. No i widzimy się jutro, bo lecimy praktycznie daily, także trzymajcie się, siema!